Moja teściowa patrzyła na mnie z uśmiechem pełnym kolców. Teść rzucił tylko: i tak was nie stać na kredyt. Nazywam się Karolina. I wtedy nie odpowiedziałam. Tylko wróciłam do domu i zaczęłam układać plan. Nie krzyczałam, nie błagałam. Ale gdy nadszedł moment, pokazałam im, kim naprawdę jesteśmy. Cześć, drogi widzu. Dziękujemy, że jesteś tutaj. Daj lajka, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, co sądzisz o tej historii i z jakiego miasta nas oglądasz. A teraz kontynuujmy historię. Od początku czułam, że nie jestem tam mile widziana. Nie chodziło o słowa, bo tych nigdy nie brakowało. Chodziło o to, co niewypowiedziane, o spojrzenia Haliny, zimne jak kafelki w ich kuchni, i o milczenie Adama, które potrafiło zagłuszyć całą rozmowę przy stole. Te milczenia miały ciężar, którego nie da się udźwignąć bez zadrapań na duszy. Po ślubie z Pawłem przeprowadziliśmy się do Lublina. Wynajęliśmy małe mieszkanie obok dworca. Ciasne, z przeciekającym kaloryferem i oknami, które nigdy się dobrze nie domykały, ale było nasze. Każdego wieczoru, wtuleni pod cienkim kocem, szeptaliśmy o tym, że kiedyś znajdziemy miejsce, które urządzimy po swojemu, gdzie wybierzemy płytki do łazienki bez sarkastycznych uwag Haliny i zbudujemy coś trwałego, własnymi rękami. Ale dla rodziców Pawła to wszystko było dziecinadą. Ich twarze mówiły: pobawcie się jeszcze chwilę w dorosłość, zanim życie was przygniotnie. Nie musieli tego mówić głośno. Wystarczył ton. Adam był jak mur, nie do przejścia. Gdy mówił, głos miał niski i szorstki, jakby każde słowo ocierało się o papier ścierny. Halina była inna, uśmiechnięta, uprzejma, ale jej słowa miały kolce. Potrafiła zapytać z troską: nie za zimno wam tam w tym waszym mieszkanku? A ja wiedziałam, co naprawdę mówi. To nie miejsce dla kogoś z naszej rodziny. Pamiętam tamtą kolację w Świdniku. Było tłoczno. Ciotki, wujkowie, kuzyni. Zapach pieczonego schabu z jabłkami unosił się w powietrzu. Ale ja miałam mdłości. Paweł jeszcze raz, z uprzejmym uporem, odmówił zamieszkania w ich odnowionym strychu, czyli w pudle bez ogrzewania i z grzybem na ścianie. Adam wtedy spojrzał na nas i powiedział: przecież was nie stać nawet na kredyt. Słowa zawisły w powietrzu jak dym. Wszyscy zamilkli. Paweł spuścił wzrok. Ja zamarłam. Nie dlatego, że nie miał racji, ale dlatego, że nie miał prawa. Nie odpowiedziałam. Przełknęłam ślinę, z trudem dokończyłam kompot i się uśmiechnęłam. Uśmiech był moją bronią. Taki sam, jakiego nauczyła mnie babcia, kiedy w sklepie ludzie patrzyli na nas z litością, bo nie mogłyśmy sobie pozwolić na mięso. Wróciliśmy do Lublina w ciszy. Paweł próbował coś powiedzieć, ale ja go uciszyłam. W głowie miałam tylko jedno. Nie będę się tłumaczyć. Nie będę się usprawiedliwiać. Ale też nie pozwolę im dłużej decydować, kim jesteśmy. Tego samego wieczoru wyjęłam z szuflady wszystkie nasze papiery. Faktury, przelewy, stare paragony. Usiedliśmy na podłodze, A ja zaczęłam układać plan. Każdy grosz z moich dodatkowych zleceń, każda nadgodzina Pawła w serwisie komputerowym, wszystko policzyłam. Poczułam w sobie coś nowego. Nie gniew. Coś cichszego, ale mocniejszego. Determinację. Nie powiedzieliśmy nikomu. Przez kolejne tygodnie pracowaliśmy w ukryciu. Ja siedziałam po nocach z kalkulatorem i tabelkami. Paweł dzwonił do banków, szukał najlepszych warunków kredytu. W międzyczasie znalazłam ogłoszenie o tanich płytkach z demontażu jednej kawiarni. Pojechaliśmy tam autobusem, w śniegu, z linijką w ręce. Wszystko się składało. I wtedy Paweł otrzymał zaproszenie. Urodziny ojca. Patrzyłam na to białe zaproszenie, przez chwilę zastanawiając się, czy nie rzucić go do kosza. Ale potem spojrzałam na mój folder z prezentacją. Wtedy zrozumiałam. To będzie nasz moment. Nie będzie krzyków. Nie będzie awantur. Będzie prawda. Długo wpatrywałam się w to zaproszenie. Biała kartka, elegancka czcionka, złocone brzegi. Niby nic. A jednak trzymałam ją jak coś, co mogłoby mnie poparzyć. Urodziny Adama. Siedemdziesiątka. Zapraszamy na wspólne świętowanie, pisało. Paweł trzymał kopertę lekko, jakby nie wiedział, co z nią zrobić. Może nie powinniśmy... Zaczął. Właśnie dlatego powinniśmy. Przerwałam mu spokojnie. To nasza szansa. Nie musiał pytać, co mam na myśli. Przez ostatnie tygodnie widział, jak w nocy siadam przy biurku. Wpisuję liczby, rysuję wykresy, obliczam raty. Wiedział, że nie szykuję się na walkę, tylko na coś większego. Na dowód. Dowód, że nas nie złamią. Ustaliliśmy wszystko. Prezentacja była gotowa. Przećwiczyłam ją kilkanaście razy. Najpierw przed lustrem, potem przed Pawłem. Bez emocji, bez pretensji. Tylko fakty, tylko liczby. W dzień przyjęcia założyłam granatową sukienkę. Prostą, ale elegancką. Paweł zaproponował, żebym wzięła nasz stary laptop. Nie najnowszy, ale niezawodny. Miałam też pendrive'a z kopią, na wypadek, gdyby coś poszło nie tak. W Świdniku przywitała nas Halina z szerokim uśmiechem. Widziałam, jak jej wzrok przeskanował moje buty, płaszcz, potem przeskoczył na Pawła i z powrotem na mnie. O, jak ładnie się dziś prezentujecie, powiedziała słodko. W sam raz na rodzinne zdjęcia. W środku było duszno od zapachów. Mięso w piekarniku, grzane wino, domowy kompot. Ludzie śmiali się, dzieci biegały, a ja czułam się, jakby świat zwolnił. Adam siedział już przy stole. Gdy mnie zobaczył, skinął głową. Ani ciepło, ani chłodno. Jak urzędnik, który przyjął petenta. Przez pierwsze dwie godziny nie mówiłam prawie nic. Jadłam, piłam, uśmiechałam się w odpowiednich momentach, ale w środku czekałam. Czekałam na deser. Kiedy Halina przyniosła sernik z bakaliami i zaczęła kroić kawałki, poczułam, że nadszedł czas.
Wstałam. Serce waliło mi w piersi, ale ręce miałam spokojne. Przepraszam, czy mogę prosić o kilka minut? Zapytałam, starając się, by mój głos był cichy, ale pewny. Chcielibyśmy coś wam pokazać. Kilka głów się odwróciło. Ktoś z kuzynów zażartował, że to pewnie filmik z wakacji, ale ja już podłączałam laptopa do telewizora. To nie filmik, to nasza przyszłość. I trochę wasza też. Nacisnęłam play. Na ekranie pojawił się slajd z tytułem Dom, który budujemy razem. Plan krok po kroku. Zaczęłam mówić. Pokazałam mapę działki, którą znaleźliśmy na obrzeżach miasta. Zrzut ekranu z oferty banku z zatwierdzonym kredytem. Kalkulacje rat. Porównania cen materiałów budowlanych z trzech różnych sklepów. Zdjęcia kafelków, które miałam zamiar sama położyć. Grafiki z układem kuchni, salonu. Każdy slajd miał podpis. Każda liczba była poparta fakturą lub źródłem. Nie podnosiłam głosu. Nie szukałam aprobaty. Po prostu mówiłam. Po osiemnastu minutach prezentacja się skończyła. Zapanowała cisza. Adam siedział nieruchomo, dłonie splecione przed sobą. To naprawdę wszystko przemyśleliście, powiedział w końcu. Głos miał niski jak zawsze, ale bez chłodu. Kuzyn, ten najmłodszy, szepnął, ale czad. A potem Halina wstała, wyszła do kuchni. Wróciła po chwili z czymś w rękach. Czerwony zeszyt. Znałam go. Jej stary zeszyt z przepisami. Podeszła do mnie. Jej głos lekko drżał. Mam tu kilka pomysłów na kolory do kuchni. Kiedyś w sąsiedztwie malowali bardzo ładnie. Może wam się coś spodoba. Zamarłam. To nie była przeprosinowa scena z filmu. To był gest. Mały, ale prawdziwy. Pierwsza szczelina w murze. Nie odpowiedziałam od razu. Wzięłam zeszyt w ręce i skinęłam głową. Dziękuję. Tylko tyle. Ale to wystarczyło. Po powrocie z tamtego przyjęcia nic już nie było takie samo. Nie dlatego, że nagle wszyscy nas pokochali. Nie dlatego, że Adam zaczął się uśmiechać, a Halina piekła dla nas szarlotki. Nie. Zmiana była subtelna, prawie niezauważalna, ale była. Halina zadzwoniła dwa dni później. Pierwszy raz od miesięcy. Zapytała, czy potrzebuje pomocy przy wyborze frontów kuchennych. Zaskoczyło mnie to tak bardzo, że przez moment milczałam. Frontów? Powtórzyłam, żeby zyskać czas. No wiesz, skoro macie ten plan, może coś podrzucić. U nas w osiedlowym markecie jest promocja. Siedziałam z telefonem przy uchu i patrzyłam na Pawła. On tylko skinął głową. Jasne, będzie mi miło, odpowiedziałam. Zawiesiła się przez chwilę, jakby nie spodziewała się, że się zgodzę. A potem dodała szybko, aha, i dobrze wam to wszystko wyszło. To jedno zdanie brzmiało jak cichy pomruk uznania. Nie przeprosiny, ale nie potrzebowałam przeprosin. Potrzebowałam tylko, by ktoś spojrzał na nas jak na dorosłych ludzi. Przez kolejne tygodnie wsiąkłam w planowanie. Liczyłam wszystko jeszcze raz. Odstępy między szafkami, koszt przewiezienia materiałów, różnice między tynkiem a gładzią. Każda złotówka miała swoje miejsce. Każdy dzień, swój cel.
Paweł był jak cień. Pomagał, wspierał, ale wiedział, że to ja prowadzę. I choć był inżynierem, to teraz ufał mojej tabelce bardziej niż swoim kalkulacjom. Nocami rozrysowywałam przyszłość, siedząc na podłodze, przy kawie, której smak przestawałam już czuć. W tym wszystkim nie zauważyłam, jak zmieniła się jeszcze jedna rzecz. Adam. Nie zadzwonił, nie pisał, ale gdy odwiedziliśmy ich po raz kolejny, tym razem na niedzielny obiad, spojrzał na Pawła i powiedział: dobrze, że nie wzięliście tego strychu. I tak przecieka. Prawie się uśmiechnęłam, ale najdziwniejsze miało dopiero nadejść. Kilka dni później ktoś zapukał do naszych drzwi. Był wieczór, padał deszcz. Otworzyłam i zobaczyłam Adama. W płaszczu, z torbą w ręku. Wyglądał, jakby coś zgubił. Paweł jest? Zapytał. Jest, ale... Wszystko w porządku? Nie odpowiedział od razu. Wszedł do środka. Rozglądał się, jakby pierwszy raz naprawdę patrzył. To tu mieszkacie? Zapytał. Skinęłam głową. Małe, ale czyste i ciepłe. Paweł wyszedł z kuchni zaskoczony. Ojciec spojrzał na niego, potem na mnie. W tej torbie są narzędzia. Jeśli naprawdę planujecie ten remont, mogę pomóc. Milczeliśmy chwilę. Paweł podszedł i odebrał torbę, jakby ważyła tonę. Dzięki, tato. Adam tylko kiwnął głową. To nie był gest miłości. To był gest szacunku. A może początek czegoś więcej. Nie sądziłam, że jeszcze kiedyś zobaczę Adama z wiertarką w ręku, pochylonego nad czymś, co stworzyłam najpierw w myślach, potem na kartce, a teraz w ścianach. A jednak stało się. Trzy dni po jego niezapowiedzianej wizycie pojawił się znowu. Tym razem z pudełkiem śrubek i poziomicą, którą, jak powiedział z dumą, miał jeszcze po dziadku. Nie zapytał, czy może. Po prostu wszedł. Gdzie chcecie zacząć? Zapytał, oceniając świeżo otynkowaną ścianę. Paweł spojrzał na mnie, jakby czekał na zgodę. Skinęłam głową. Kuchnia, odpowiedziałam. Zaczniemy od szafek. Adam kiwnął głową, jakby właśnie usłyszał najlepszy możliwy plan. Przez kilka godzin pracowaliśmy razem. Ja trzymałam poziomicę, Paweł przytrzymywał konstrukcję, Adam wiercił z precyzją chirurga. Nikt nie mówił zbyt wiele, ale cisza nie była już ciężka. Była skupiona, konstruktywna. W przerwie Adam wyjął z kieszeni termos i trzy małe plastikowe kubeczki. Kawa zbożowa. Halina kazała dać, mruknął nalewając. Uśmiechnęłam się. Smak dzieciństwa. Po południu zjawili się też inni. Kuzyn Paweł przyniósł wałki do malowania. Ciotka Halina, ta druga Halina, siostra teściowej, przyniosła ciasto. Miałam wrażenie, że nagle nasz remont stał się wydarzeniem towarzyskim. Ale nie o ciasto tu chodziło. Chodziło o to, że z każdą wbita śrubką, z każdą warstwą farby coś się zmieniało. Jakby ściany tego mieszkania przestawały być tylko ścianami, a stawały się pomostami. Wieczorem, gdy wszyscy poszli, siedzieliśmy z Pawłem na podłodze, opierając się o świeżo pomalowaną ścianę. Pachniało farbą, a moje ręce były obolałe. Ale nie pamiętałam, kiedy ostatnio czułam się tak spokojna.
Wiesz, powiedział Paweł, obracając w dłoniach pusty kubek po kawie. Nigdy nie widziałem taty takiego skupionego. Jakby znowu był sobą. Nie odpowiedziałam, ale wiedziałam, o co mu chodzi. Adam nie był już murem. Był człowiekiem z narzędziami i pomarszczonymi dłońmi. W kolejnych dniach wracał, pomagał, ale też czasem po prostu siedział, obserwował, komentował, nawet doradzał. Nie dawajcie płytek do samego sufitu, to zamyka przestrzeń, powiedział pewnego dnia, zupełnie naturalnie, a ja nie miałam potrzeby się sprzeczać. Tego wieczoru, kiedy skończyliśmy układać panele, usiadłam przy stole i spojrzałam na całość. Kuchnia była jeszcze bez drzwi, łazienka bez lustra, ale to miejsce zaczynało mieć duszę, naszą. I wtedy pomyślałam, czy to możliwe, że wszystko, co się wydarzyło, milczenie, złośliwości, tamta kolacja w Świdniku, było potrzebne, żeby dojść właśnie tutaj? Może niektóre mosty buduje się właśnie z najtwardszych cegieł. Minęło kilka tygodni od momentu, kiedy Adam zaczął pomagać nam przy remoncie. Zmiana, która dokonała się w jego zachowaniu, była subtelna, ale nieunikniona. Zniknęło napięcie, które kiedyś wisi w powietrzu niczym ciężka mgła. Teraz jego obecność była bardziej obecnością człowieka niż strażnika murów rodzinnych. Zaskakujące było to, jak nagle zaczęły się pojawiać pytania. Najpierw subtelne, wymijające, jakby testujące. Potem coraz bardziej konkretne. Halina zadzwoniła pewnego dnia, prosząc o radę w sprawie kupna nowego miksera, a Paweł został zapytany przez Adama o szczegóły naszej pracy. To było jak delikatne muśnięcie dłonią po zmarzniętej szybie, pierwszy promień słońca po długiej zimie. Jednak mimo tych drobnych przejawów otwarcia, wciąż czułam cień przeszłości. To, co zostało powiedziane, nadal tkwiło gdzieś głęboko, jak niewypowiedziane słowo, które nie chce umrzeć. Pewnego wieczoru, kiedy siedzieliśmy z Pawłem na tarasie, przy lampce herbaty, Paweł nagle odwrócił się do mnie z poważnym wyrazem twarzy. Wiesz, myślałem dziś o tym, co powiedział mój ojciec podczas tamtej kolacji. Zaczął. Nie stać was na kredyt. Te słowa ciągle gdzieś tam brzęczą w mojej głowie. Ja też o tym myślę, przyznałam cicho. Ale nie dlatego, że boję się ich znaczenia. Raczej dlatego, że to była próba nas zdefiniowania. Zdefiniowania, kim jesteśmy w ich oczach. Pauza. Cisza rozlała się między nami. Może, kontynuował Paweł, patrząc w dal, może to ich sposób na ochronę. Przed czymś, czego nie rozumieją. Przed zmianą, która ich przeraża. Przytaknęłam, bo w końcu to zrozumienie było kluczem do przebaczenia, do ruchu naprzód. Wtedy zadzwonił telefon. To była Halina. Tym razem nie z pytaniem, nie z komentarzem, ale z zaproszeniem. Przyjedźcie jutro na obiad, powiedziała. Chcemy porozmawiać. To była pierwsza taka propozycja od czasu ślubu. Następnego dnia, wchodząc do ich domu, poczułam, jak napięcie miesza się z niepokojem i nadzieją. Przy stole czekała cała rodzina, ale tym razem atmosfera była inna.
Bardziej otwarta, mniej oceniająca. Halina uśmiechnęła się do mnie ciepło i powiedziała: Chcieliśmy przeprosić, jeśli kiedykolwiek poczułaś się u nas źle. Jesteś częścią naszej rodziny, choć czasem trudno to pokazać. Słowa te zaskoczyły mnie do głębi. W ich prostocie kryła się ogromna siła. Nie idealizowałam ich, nie oczekiwałam cudów, ale ta chwila była jak oddech po długim zanurzeniu pod wodą. Adam dodał coś jeszcze, z cichym uśmiechem. Czasem milczenie rani bardziej niż słowa. Pracujemy nad tym. Wtedy poczułam, że zbudowaliśmy coś więcej niż dom z cegieł i cementu. Zbudowaliśmy mosty, które łączą nie tylko ściany, ale i serca. Minęło kilka miesięcy od tamtej kolacji, od pierwszych prób przełamania lodów między nami. Nasz mały dom powoli nabierał kształtów, a razem z nim rodziła się nowa jakość w relacjach z teściami. Były rozmowy, pytania, a nawet wspólne chwile, które kiedyś wydawały się niemożliwe. Jednak prawdziwa zmiana dokonała się w ciszy. Był późny wieczór, kiedy siedzieliśmy z Pawłem przy oknie, obserwując pierwsze gwiazdy. W powietrzu unosił się chłód nadchodzącej jesieni, ale w sercach mieliśmy coś ciepłego, co trudno było opisać słowami. Pamiętasz, jak wtedy na tamtej kolacji nie odpowiedziałaś na słowa mojego ojca? Zapytał Paweł, patrząc mi w oczy. Skinęłam głową. Tak. Byłam zbyt zdenerwowana, żeby mówić. Zbyt zraniona, a jednak nie milczałaś. Nie na zewnątrz. Uśmiechnął się lekko. Twój plan, twoja prezentacja, to była twoja prawdziwa odpowiedź. Spojrzałam na niego i poczułam, jak moje serce bije szybciej. Nie potrzebowałam więcej słów. Nagle usłyszeliśmy dźwięk klucza w drzwiach. Drzwi otworzyły się powoli, a w progu stanął Adam. W dłoni trzymał kopertę. Przyszła wasza decyzja z banku, powiedział, kładąc kopertę na stole. Chciałem przekazać osobiście. Paweł wziął kopertę i rozdarł ją powoli. W środku były dokumenty, zatwierdzenie kredytu, pozwolenie na budowę, wszystkie formalności, które czekały na nas od miesięcy. To znak, powiedział Adam, że nie ma już powodu do wątpliwości. Jesteście gotowi. Cisza w pokoju była pełna znaczeń. Halina weszła niespodziewanie z tacą, na której stały dwa kubki gorącej herbaty i talerz pierogów. Na dobry początek, powiedziała, kładąc wszystko na stole. Od teraz liczymy na współpracę. Nie potrafiłam powstrzymać łez. Nie były to łzy słabości, ale zwycięstwa. Nad przeszłością, nad bólem, nad niepewnością. Wtedy Paweł ujął moją dłoń i powiedział: nie musiałaś podnosić głosu. Twoja siła była w tym, że podniosłaś naszą godność. Właśnie tego dnia zrozumiałam, że czasem największe zwycięstwo nie polega na krzyku czy walce, ale na spokojnym stawaniu w prawdzie i cierpliwym budowaniu mostów, nawet jeśli droga wydaje się trudna i długa, bo cisza, która kiedyś raniła, Dziś przemówiła głośniej niż tysiąc słów. Minęły miesiące od chwili, gdy podpisaliśmy ostatni dokument i w końcu mogliśmy zacząć naszą budowę na poważnie. Mieszkanie w Lublinie stało się dla nas nie tylko miejscem, ale przestrzenią, w której zaczęliśmy od nowa, od marzeń, które zyskały realny kształt. Czasami wracam myślami do tamtych pierwszych dni, kiedy cisza między nami a teściami była gęsta i ciężka jak ołów. Dziś to wspomnienie wydaje się jak inna epoka. Coś, co trzeba było przeżyć, aby docenić spokój, który nastał. Adam i Halina. Ich milczenie, które kiedyś raniło, przemieniło się w cichą obecność, która wspiera. Ich kroki stały się częścią naszego rytmu dnia, a rozmowy, choć nadal niełatwe, nabrały szczerości i szacunku. Zrozumiałam, że nie chodziło o brak uczuć, a o sposób ich wyrażania, że mur, który stawiali, był też formą ochrony przed nieznanym, przed zmianą, która budziła lęk. Paweł zyskał nową siłę, widząc, jak jego rodzina, mimo oporu, zaczyna powoli się otwierać. A ja nauczyłam się, że prawdziwa walka nie musi być głośna, by była skuteczna. Czasem wystarczy jedna prezentacja, jeden ciepły gest, jedna chwila zrozumienia, by przerwać najtwardsze mury. Wiem też, że ta historia nie jest tylko nasza. Jest o wszystkich, którzy muszą przejść przez ciszę, niepewność i ból, by odnaleźć własną drogę do domu, tego prawdziwego, zbudowanego nie tylko z cegieł, ale z ludzkich serc. Pamiętam, jak pewnej jesiennej nocy siedzieliśmy na werandzie, otuleni kocem, słuchając śpiewu świerszczy. Paweł spojrzał na mnie i powiedział: to już nie tylko nasz dom, to nasza historia. I chyba właśnie dzięki niej jesteśmy silniejsi. Uśmiechnęłam się, wiedząc, że cisza, która kiedyś była ciężarem, stała się fundamentem czegoś nowego. Domu, który naprawdę możemy nazwać naszym. Bo czasem największą siłą jest zdolność do cierpliwego czekania, do budowania pomostów tam, gdzie inni widzą tylko przepaść. I to jest prawdziwa moc ciszy. Minęły już niemal rok od tamtych dni, kiedy przyszło nam zmierzyć się z murem milczenia i niezrozumienia. Dziś, stojąc w naszym własnym domu, czuję, że to, co kiedyś było przeszkodą, stało się fundamentem naszej rodziny. Nie było łatwo. Nie z dnia na dzień zmieniła się postawa Adama i Haliny, ani nasza relacja. Ale krok po kroku, śrubka po śrubce, farba po farbie, budowaliśmy coś więcej niż tylko ściany i podłogi. Budowaliśmy mosty, niewidzialne, ale trwałe i silne, Dziś potrafimy rozmawiać o tym, co kiedyś było tematem tabu, o naszych marzeniach, o porażkach, o tym, co nas boli. Adam czasem wspomina dawne czasy, z nutą nostalgii, ale i z dumą, że jego syn i ja wytrwaliśmy. Halina przynosi swoje stare przepisy, a ja z radością słucham opowieści o rodzinie, które do tej pory były mi obce. Paweł i ja patrzymy na siebie inaczej. Nie tylko jako para, ale jako zespół, który przetrwał burzę. Nasz dom stał się miejscem, gdzie cisza nie rani, a koi. Gdzie nie trzeba udawać, że wszystko jest idealne, bo właśnie niedoskonałości czynią nas silniejszymi. Czasem zastanawiam się, czy gdybyśmy od razu poddali się tamtemu pierwszemu ciosowi słów, jakim był chłodny komentarz Adama, dzisiaj byłoby tu miejsce na naszą historię. Ale wiem, że właśnie dzięki temu wyzwaniu nauczyliśmy się, czym jest prawdziwa walka. Nie krzyk, nie bunt, ale cierpliwość, mądrość i spokój. Gdy teraz słucham śmiechu naszych przyjaciół i widzę, jak nasze dzieci biegają po ogrodzie, wiem, że cisza, która kiedyś groziła rozłamem, stała się naszym domem. Domem zbudowanym na wzajemnym szacunku, zrozumieniu i miłości. I choć nie wszystko jest idealne, wiem, że potrafimy razem przejść przez każdą burzę. Bo prawdziwe mosty nie spadają z pierwszym wiatrem.